Ponad trzydzieści sześć kilogramów marihuany znaleźli funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego i Służby Celno-Skarbowej w ciężarówce zatrzymanej na autostradzie A cztery. Wartość nielegalnie przemycanego towaru miała przekroczyć jeden przecinek siedem miliona złotych. Nietypową przesyłkę ukryto w skrytce, która miała znajdować się w szpuli na kable przemysłowe. Kierowca przedstawił dokumenty, zgodnie z którymi w naczepie znajdowała się szpula z kablem. Funkcjonariusze zwrócili uwagę, że deklarowana przez niego trasa przejazdu z Danii do Polski nie odpowiada typowym szlakom transportowym wykorzystywanym na tym odcinku, przekazała rzeczniczka szefa K A S, starsza aspirant Justyna Pasieczyńska. Chociaż zatrzymanie ciężarówki miało nastąpić na podstawie informacji operacyjnych uzyskanych przez funkcjonariuszy, to podejrzenie wzbudziła dopiero przesyłka znajdująca się wewnątrz szpuli na kable. Uwagę funkcjonariuszy zwrócił nienaturalnie wycięty otwór w tym miejscu. Co ciekawe, dopiero w chwili wykonania dodatkowego otworu policyjny pies zlokalizował przewożone we wnętrzu szpuli z kablem narkotyki. Kierowca został zatrzymany, a sąd zastosował w stosunku do niego trzymiesięczny areszt. Grozi mu za to kara pozbawienia wolności od lat trzech nawet do lat dwudziestu.